Kolejnym odcinku ze Spyro Reignited Trilogy. Jestem Filip i dziś zagram i dziś będziemy w rzeźbozdroju. Dobra. Buduję posąg. Ożył i jest zły. Zemścił się na stworzycielu. Hm. Teraz ten, teraz ten ma pomysł, by zbudować posąg dziewczyny. Myśli, że użyje i wezmą ślub. A nie. Smutny. Jeszcze nie. Dobra.
Spyro, stworzone przez nas posągi ożyły, wypędziły nas ze świątyni i zabrały nam jedzenie.
Oj. Posągi ożyły. Wypędził nas ze świątyni i zabrał nam jedzenie. To jest talizmanem. X to szarża, B to ogień, A to skok, a A to latanie. I od razu tu sobie kolejki. Płyniemy w wodzie. Żeby wejść do wody, trzeba X. A X to i też jedyny atak w wodzie. Dopóki nie i nie przyjdziesz się do wody z turbonapędem. To znaczy z turboogniem. Dobrze. Gdzie był tunel? Tutaj. Tutaj jest wszędzie. Tutaj jest ma majster, który wymaga trzyfazowego zadania.
Zamknęli mnie tu razem z narzędziami. Kamienne głowy nie wpuszczą robotników, dopóki nie wykonamy trzech zadań. Pierwsze zadanie. Spraw, by bloki zmieniły kolor na żółty. Wróć, gdybyś potrzebował pomocy.
Dobra, ale muszę przyznać, że tamci przypominają mi gnorków z pierwszej części. A!
Wow, Spyro! Udało ci się! To znaczy, wiedziałem, że dasz radę. Z kolejnym zadaniem czekam na ciebie przy jeziorku.
To będzie posągowe zadanie, że będzie trzeba nakarmić po dziesięcioma rybami, lecz to muszą być niebieskie lub żółte, bo czerwonego drażnią i wypluwa prawie wszystkie.
Posąg jest głodny i nie nasyci się, póki nie pożre dziesięciu ryb. Ma wrażliwy żołądek, więc uważaj, czym go karmisz.
O to chodzi, że nie ma B. Przekonanie. B. Ojciec. B. To. Dwa razy czerwone. B. B. B.
B. B. Nie, czerwone. Czerwone przetrwać. Czerwone mają przetrwać. B. B. Nie. Wypadł. Znowu czerwona. B. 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 I ostatnia. Nie czerwona. B.
Dobrze, Spyro.
Dobrze.
Zostało jeszcze jedno zadanie, a wykonasz je przy kolorowych kamieniach.
Jeszcze jedno zadanie.
Tam się spotkamy.
Tam się spotkamy. Blisko końca poziomu. Trzeba zejść dalej. A, B. Tak. Trzeba ogarniać tych budków, by mogli otworzyć dalsze przejście. B. X. Wrogów z metalem nie da się pokonać. Wrogów uzbrojonych jak ci nie da się pokonać szarżą A B. A tych dużych, to znaczy tych uzbrojonych nie da się pokonać ogniem. A tych dużych nie da się pokonać szarżą. Przed.
Przed płomieniami. Wciśnij i przytrzymaj szarżę, aby pokonać.
Jeden. Tak, wiem. O tych X. X. Po prostu kierowałem Dobrze. I tu jest też punkt umiejętności z ldą osób. Ale i większość osób myśli, że to po na, na samym początku poziomu, a nie tam, gdzie jest jedno zadanie. Nie chodzi mi o to, co znalazłem blisko początku. Też. Chodzi o inne, a wykorzysta się turbonapędem, który przy przypadek wymówiłem. A, a, a. Niektóre osoby tutaj są w ogóle, żeby się nauczyć pływania, ale nie wiedzą, że trzeba pły... Trzeba dość klejnotów mieć. A oni najczęściej tutaj się tego uczą.
Aby było ci łatwiej.
Wiem, aj! Tym razem przeskoczyłem. Ten mnie przez przypadek drażnił. Teraz.
Aby wykonać zadanie, musisz wskoczyć na bloki we właściwej kolejności.
Chodź na bloki
Wiem, od którego zacząć, ale resztę musisz wykombinować sam.
Tylko zacząć, ale resztę musisz wykombinować sam.
Tak? Czerwony. Hmm, to miał być księżyc, a tak nie zauważyłem, że tu był księżyc.
No to jeszcze...
A więc zielona gwiazda, czerwony kąt, czerwony księżyc, zielony księżyc i niebieskie kółko. Dobrze, jak widzicie, tak jesteś bardzo sprytny.
Świetnie, Spyro. Jak na smoka jesteś bardzo sprytny. Jedyne, co mogę ci dać, to błyskotka, którą znalazłem w skrzynce z narzędziami.
Ci Tak, wiem, lecz niestety muszę się cofnąć do miejsca, w którym byłem. Tego nie lubię w tym zadaniu, tylko tego. Tylko, że nas to teleportuje najczęściej. B. X, A, A. X, A. X, A. X, A, A. A, B. A, B. Dobrze. Zaprowadź mnie do końca poziomu, czyli do talizmanów.
Twardziel z ciebie, Spyro. Gdybyś kiedyś szukał stałego zajęcia, chętnie cię przyjmę. Tymczasem weź ten talizman.
Dobrze. Jeszcze jeden talizman został do walki z gniotem, ale to jest w jedynym znienawidzonym przeze mnie po, w Spyro dwa podwodne twierdze. Ale żeby się uspokoić, to przedtem będzie odcinek z oceanicznego szlaku, który nie ma talizmanów, więc chcę mieć odcinek przerwy. Dobrze. A, B, X, A, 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 X, A, A, X, A. Dobrze. Tu jest, to jest to zadanie. Trzeba X-em strącić dziewczyny z posągów, aby ten posąg się zniszczył i a ta dziewczyna została uratowana.
Tylko popatrz, pod wpływem tańca dziewczyn posąg zjarał się niczym świeca. Teraz taneczna kariera moich marzeń stoi przede mną otworem. Weź tę kulę, pomoże ci się przemieszczać.
Hm. Zostało tylko, zostały tylko klejnoty i ten punkt umiejętności wyląduj na posągu. Nie chodzi, że wyląduj na jednym z tych, co była dziewczyna.
Idź, żeby szybciej tu zebrać klejnot. O, wziąć się za robaczka. A ten robaczek jest tutaj. Tak, trzeba wylądować na tym posągu. Dobra. To jest z innego miejsca, to na które na chwilę polecimy. Wskoczyć tutaj A, X, A, A. A, B, A. Znaczy B, B, X, A. A to jest z tamtego miejsca. B, P, X, A, A. Y. Zdobywa punkt umiejętności. Właśnie mówiłem, że to tutaj. A, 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 A. X, A, X, A, X, A, A. X, A, A. A, X, A, A. T, T, X, A, A. Za chwilę sto procent. X, A. A, B, A, B. P, X, A, A. No jeszcze trochę będzie tu pod wodą. I to będzie wszystko. czterysta. Poziom ukończony w stu procentach. Jeszcze nie. Najpierw do, idę do A, X, A, X, A, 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 X, A, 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 A. Więc to już koniec. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tylko najpierw scenka. Śmieszna scenka. Oni od początku chcieli kiełbaskę! To szalone. Koniec.